Co, właśnie,
To, co uważam, że kto żył tak jak Krzysztof Krawczyk, ten nigdy nie umarł.
ten nigdy nie umarł. A jak ty się odnajdujesz w słowach właśnie pana prezydenta, że młodzi ludzie nie znają twórczości?
Tak uważam. O, po prostu weź, ręce opadają.
Coś się... Ja widziałem, że nawet kondolencje da się spieprzyć.
A ktoś pięknie napisał, że jakaś młoda dziewczyna mu odpisała, że ja znam lepiej teksty Krawczyka niż ty konstytucję, co uważam za bardzo tutaj trafną analizę sytuacyjną.
Widziałem.
Witam serdecznie, ale w ogóle marynarza mamy ze sobą.
No.
<laughs>
Chciałem być. A on mówi marynarzem?
No tak.
O, a to idealnie.
Albo patrz stary, jaka to jest stylówka. Czy ty widzisz, jaka to jest stylóweczka?
Marynarz.
Czy ty widzisz to?
No. A ja sobie poczytałem w ogóle po śmierci pana Krzysztofa wywiady.
Tak. Tak to niestety bywa w świecie, że teraz się zawsze to jest najgorsze.
No, i książki kupuję, filmy będą zaraz. Kanal Plus, już za 2 lata, nowy film.
Ach.
Żył jak król, umarł.
No tak będzie, no tak będzie.
Ale wiesz, dlaczego tak będzie?
Za rok dokument, no.
Bo ludzie tego chcą. W sensie chcą pójść do kina na film o Krzysztofie Krawczyku, chcą czytać książki o nim, więc nie ma w tym nic złego, że się im dodaje, nie?
Tak. I ja tylko dodam, to co pan prezydent tutaj moim zdaniem najbardziej spieprzył, i co mu zostało oczywiście wytknięte wielokrotnie, spieprzył, to to, że on mówił, że a, bo młodzi ludzie, coś tam.
Zepsuł.
Przecież prawda jest taka, że to właśnie dzięki fascynacji młodych ludzi i wyjęciu Krzysztofa Krawczyka z takiego niebytu, on przez ostatnie lata naprawdę mocno koncertował. 2 lata temu prowadziłem Juwenalia w Krakowie na UEK-u. Krzysztof Krawczyk to był jeden z headlinerów. Był tłum na Krawczyku, w ogóle ogromny. Na Juwenaliach, a nie na jakimś Dni Opery Narodowej przyjedzie tam pan prezydent, więc...
No bo może... Karol, nie bądź niemiły. Ty jesteś czasem niemiły dla ludzi, z którymi się nie zgadzasz. Na przykład jak widziałem, był taki odcinek, że jechali bez maseczek i ty powiedziałeś o nich bałwany, jesteście idiotami.
Tak. <laughs> No.
Ja uważam, że nie osiągniesz tego, co chcesz osiągnąć.
Ja niczego nie chcę. A, prezydentura?
Właśnie chcę, żeby ludzie... <laughs> Będąc niemiłym dla innych ludzi, z którymi się nie zgadzasz.
Ten kraj potrzebuje zmian.
Jak będziesz miły, to dużo więcej osiągniesz, bo jak oni się zmienią zdanie, to będą pamiętać, że kurde, Karol w sumie, mimo że się ze mną nie zgadzał, to zawsze był dla mnie miły. A jak tego nie zrobisz, to będą pamiętać, kurde, nie zgadzał się ze mną, ale był chuj. <laughs> Nam w Lekko Stronniczym bardzo jest przykro i przesyłamy kondolencje dla rodziny głównie, bo myśmy wykorzystywali fragmenty wywiadu z panem Krawczykiem i...
<laughs> Przykro. Dużo nawet.
<laughs> Durów. Dużych, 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 dużych.
Dużych, dużych.
Oczywiście, jak najbardziej.
Aczkolwiek, bo tam widziałem taki komentarz, dowiedziałem się o śmierci Krzysztofa Krawczyka i bardzo posmutniałem, ale potem się rozweseliłem, bo wiem, że tego chciałby od nas Krzysztof Krawczyk.
Oczywiście, że tak. Ale oczywiście, że tak.
No nie? Żebyśmy się...
Ale aż on na pewno by nie chciał, żeby się ludzie smucili.
No.
Że nie ma co się smucić.
Nie ma się... Bo on żyje teraz w niebie.
Nie ma się co smucić.
Bo on się nawrócił, nie wiem, czy widziałeś, Karol. Ja sobie pisałem Krzysztof Krawczyk wywiad. Chciałem poczytać, bo wiadomo, ktoś umiera, to trzeba się dowiedzieć.
No wiadomo, ktoś umiera, trzeba tę skórę podzielić na wystarczająco wiele kawałków.
To trzeba się dowiedzieć. Co?
Już rozumiem, że katolickie portale postanowiły napisać szybko, że Krzysztof Krawczyk nawrócony, tak?
To już dawno.
Pierdolisz.
Bo chodzi o to, że on pojechał do Stanów i tam siedział w tych Stanach i chciał zrobić karierę i nagle usłyszał od Pana Boga, że Krzysztof, wracaj do Polski, tam jest twoje miejsce i wrócił.
Tak, słyszałem, tak.
I zobacz, jak sobie świetnie radził.
Mhm. Przechodzimy do clue, bo ty nie wiesz.
No, czego nie wiem, ktoś...
Włodek nie wiedział o czymś, co było tematem dla wszystkich ludzi, nie no, bo mi powiedziałeś, że nie wiesz, że prezydent Duda dzwonił do prezydenta Jordanii z niepodłączonego telefonu.
Nie pytaj mnie, czy nie wiem. Ano.
I teraz wiem, co chcecie napisać, ja to zaraz Włodkowi wyjaśnię, ale jedźmy chronologicznie, dobrze?
Co? No co? No, to powiedz mi najpierw, co chcą napisać.
Że był podłączony ten telefon.
Ale jaki telefon? A skąd w ogóle wszyscy wiecie o jakimś niepodłączonym telefonie?
Bo pochwalił się Andrzej Duda. Przez jakieś 2 dni była tyrka Andrzeja Dudy, taka wiesz, naprawdę mocne tyranie, że <laughs> tak, zdjęcie tutaj, wiesz, Andrzej Duda.
<laughs> Okej, już widzę, o co chodzi. Bo to jest Wi-Fi telefon.
Nie, to nie, tak, to jest Wi-Fi telefon. Nie, już znaleźli, że to jest Panasonic, jakiś konkretny model.
Już znaleźli? <laughs>
Tak, oczywiście. I że haha, Andrzej Duda dzwoni do króla Jordanii z niepodłączonego telefonu. Natomiast tu jest kabel.
Gdzie? A, widzisz?
I sprawdzono...
A już cała Polska, już.
No ale dlatego to tłumaczę.
Już. Dobrze, że tłumaczysz.
Dlatego to tłumaczę, że zostało to wyjaśnione.
Dobrze, że tłumaczysz. Wyjaśnione.
Więc chciałem powiedzieć, że pan prezydent Duda jednak miał podłączony telefon i nie sprawdziła się ta sytuacja, gdzie starszy mężczyzna przyszedł do zakładu z zepsutym telefonem.
Jednak miał podłączony telefon.
Z telefonem oddał go do naprawy i pan w serwisie mówi, ale z pana telefonem jest wszystko w porządku. On mówi, tak? A to dlaczego Andrzej Duda do mnie nie dzwoni? <laughs>
Powiedz mi coś, o co wiesz o Krzysztofie Krawczyku.
No mój drogi, o Krzysztofie Krawczyku powiem ci przede wszystkim jedną bardzo istotną rzecz.
No.
Co to kurwa, odskakujesz, co się stało?
Nie przeklinaj przy Krzysztofie Krawczyku.
Przepraszam. Jeżeli chodzi o piosenki Krzysztofa Krawczyka, które...
O, parostatek.
To jest oczywiście parostatek, no. Pamiętasz, jak przed chwilą powiedziałeś, że sam Krzysztof by nie był za tym, żeby...
Zadowolony, jakbyśmy się smucili.
Tak, bo to jest człowiek, który uosabiał i utożsamiał radość życia. A on był bon vivant.
Jak Ernest Hemingway. A czemu Ernest Hemingway udostępniał radość, nie udostępniał, uosabiał radość życia, a potem sobie strzelił w głowę?
Kto powiedział, że Ernest Hemingway uosabiał radość życia?
Tak myślałem, że tak mi zawsze opowiadali, że whisky se pił, jeździł, zwiedzał ludzi, rozmawiał, nie?
Nie.
A, nie?
Nie.
To źle mi opowiadałeś.
Źle zapamiętałeś.
<laughs> To twoja wina.
W starym albumie u mego dziadka jest takie zdjęcie, istny cud.
To on śpiewa?
No.
Pącym fala wśród mewek statka, statek na fali sprzed lat 100.
To jest taki polski, to był taki polski Elvis Presley, tak? Czy nie lubisz tego porównania?
Czy ja wiem? No nie, no może w jakimś stopniu był, że był taki estradowy, nie taka gwiazda estrady.
Mhm.
Nie wiem.
Dobrze się czuł na pewno na scenie.
Dobrze się czuł na scenie. A to ja jeszcze powiem w takim razie a propos tych juwenaliów, które prowadziłem, na których on był. To było słodkie, bo on już wtedy był schorowany oczywiście, to było te 2 lata temu i on miał problemy z chodzeniem i tam trzeba było wejść na scenę, to wiesz, tam kilka osób musiało mu pomóc, żeby wejść na scenę w ogóle, żeby on tam... Ale jak już był na scenie i dostał hokera, na którym mógł się oprzeć, cały, no takie wysokie, nie?
To już... To jest takie krzesełko bez oparcia.
Że trochę stoisz, to stary cały koncert po prostu szagaraga.
Mhm.
I byli z nim też przesympatyczni ludzie, niestety nie pamiętam jak się nazywali, którzy zajmowali się taką internetową promocją działalności Krzysztofa Krawczyka, że na przykład sprzedawali takie koszulki, wiesz, w nowym formacie.
Yep.
W sensie chcieli zrobić internetowy, lepszy wizerunek Krzysztofa Krawczyka. To było takie bardzo fajne, bo sprawiało wrażenie nie naciągaczy, którzy biegają naokoło niego, żeby wyrwać kasę, tylko ludzi, którzy chcą zrobić dobrze.
Ja ci powiem, że szanuję osoby, które są już w podeszłym wieku, troszkę starsze, mają problemy na przykład zdrowotne, a nadal robią to, co robiły wcześniej. Ja się zastanawiam, czy ja bym nie zrobił się taki oblazły, że tak nie, nie chcę.
Nie, ty?
Ja? No.
Nie, nigdy.
No, ja tak, już, no, to już nie chce mi się, że nie mam siły, stary jestem, nie chce mi się.
Już nie mam siły. Musisz kochać to, co robisz. Jeżeli znajdziesz w swoim życiu pasję do tego, tak wielką, to jesteś w stanie robić. Ja tak chcę. Ja nie chcę iść na emeryturę nigdy. W życiu nie chcę iść na emeryturę. Absolutnie. Chcesz mieć emeryturę? Chciałbyś mieć emeryturę? Taką normalną... Wiesz, załóżmy, że...
Jeszcze się nad tym nie zastanawiałem.
Ale to zastanów się teraz.
Ale
Załóżmy, że masz emeryturę taką, że wiesz, że dostajesz pieniądze, z których nie, że jesteś głodowo, tylko że jest okej. Czy chciałbyś mieć w wieku 70 lat plus?
no to jest tak, że
Wiesz, masz dzieci, wnuki.
predyspozycje mam takie, żebym chciał, żebym mógł nic nie robić i tak dalej, ale to by było dla mnie niedobre i potem po czasie już bym zrozumiał, że to jest dla mnie niedobre i że powinienem jednak coś robić i że ja się koniec końców muszę trochę przyzmusić do tego, żeby być w życiu szczęśliwszym niż bym był siedząc i nic nie robiąc.
Mhm. Okej. Przyzmusić?
Po prostu praca, już to mówiłem na pewno wcześniej, jest mi potrzebna, żeby utrzymać rezon z rzeczywistością, bo tak to odpłynę gdzieś.
Okej. Mhm. Okej.
Mogę się inaczej.
O Jezu, ty na emeryturze, o nie!
<laughs> Mogłem się inaczej zachować 30 lat temu.
O Jezu, za 40 lat, za 50 lat taki telefon znikąd, wiesz.
Ale on...
Halo!
Cześć, Karol.
O Jezu, co?
Wiesz co, bo męczy mnie jedna taka rzecz i chciałem zadzwonić.
Mhm. Jaka rzecz cię męczy, Włodeczku?
To nie jest łatwe dla mnie, żeby to powiedzieć.
Czy znowu wspominasz stare czasy?
Trochę tak. Pamiętasz, jak <laughs> była druga seria LS-a?
Która?
Druga seria...
Nie, aż tak, to też to nie pamiętam.
No słuchaj, skup się.
Wiesz, że przy 10 się już...
Skup się, Karol.
Druga. Który to rok był?
To było przy odcinku 1441. Pamiętasz ten odcinek?
Ty to naprawdę dalej pamiętasz?
A pamiętasz, o czym był ten odcinek? O Krzysztofie Krawczyku. Nie pamiętasz tego? <laughs> 1441, Karol.
Nie. To Krzysztof Krawczyk nie żyje? W moim sercu żyje nadal.
Ja się spóźniłem na nagranie i byłem pół godziny później.
A.
Pamiętasz to? I mi tak było głupio, jak ci mówiłem, sorry, Karol, że się spóźniłem, a ja lubię być na czas zawsze.
No.
A powinienem zrobić...
Wyspowiadałeś się z tego?
Jeszcze nie. Bo najpierw trzeba to załatwić, a potem się wyspowiadać.
A wiesz, że Boga nie ma, Włodnara! <laughs> Pum! Pum!
Słuchajcie państwo, jest dziura na drodze i co można zrobić w dziurze na drodze?
O, co można zrobić w dziurze na drodze, drodzy państwo?
No, to więc...
Top 5. Robert Makłowicz powrzucałby tam Słowaków.
Nie zmieściliby się, musiałaby być naprawdę wielka dziura.
Robert Makłowicz powrzucałby tam Słowaków, umówmy się.
I dorzuć, i wołowiny trochę. I teraz do tych Słowaków, których gotuję. <laughs> Wygrali konkurs na wskazanie największej dziury w mieście, robiąc grilla. Czyli był konkurs, okej, był konkurs w Piotrkowie Trybunalskim na największą dziurę w mieście.
Wiem, co jeszcze można zrobić w dziurze w drodze.
Mega wielkie wiadro do walenia.
Ogłosił go kilka miesięcy temu chyba miałoby być. Radny Łukasz Janik.
Tak.
Zwycięzcy za wskazanie niebezpiecznej wyrwy w jezdni otrzymali od niego symboliczny puchar. Konkurs...
Mogę zapauzować, bo widzę, że język polski tutaj w tym artykule trochę kuleje, bo mamy tak, był jakiś błąd językowy, to co czytałeś, że temu nie ma, a poza tym, a na końcu było otrzymanie od niego symboliczny puchar.
Zobaczmy zdjęcie. No, że temu nie ma, no.
No puchar nie jest symboliczny, jeżeli się go otrzymuje fizycznie, nie? Chyba.
Symboliczny, mający niewielką wartość materialną lub niewielkie znaczenie.
Czy jest? Jak ty to odczytujesz? Wiesz, o co chodzi, nie? Ja ci daję ja daję ci teraz symbolicznego iPhone'a. No nie jest symboliczny, kurwa, jest to iPhone.
A się mówi symboliczny upominek na przykład, jak się da jakąś czekoladkę. W sensie, że nie chodzi o wartość tego, tylko że chodzi o to, że puchar nie jest dużo warty, ale po prostu, że uczcić. Zgłosiłem 40 ulic w mieście, na wielu z nich było nawet kilka dziur. Trzeba tu pochwalić zarząd dróg i utrzymania miasta, który po publikacji zdjęć z tych miejsc usuwał je następnego dnia. Wow! Maksymalnie w ciągu 2 dni usuwał te ubytki drogowe. Wow! Uhonorowani pucharem, ale dziura. Mógłby się nasz program tak nazywać, ale dziura.
<laughs> Ale plama, ale dziura.
Ale plama, no. To Artur Kowalczyk i Tomasz Bondarek.
Bardzo pozdrawiamy panu serdecznie.
Dziękuję, bardzo super, dobra robota. Czy kiełbaski były dobre, smaczne? Mnie to interesuje. Bo są tu jakieś kiełbaski?
No nie, no i normalnie, regularnie zrobili grilla, nie?
Są. Jest to kiełbacha.
Wrzucili brykiet, podpalili.
A wiesz, że Nino strasznie lubi kiełbasę? Nie wiem, czy to jest informacja, którą musi znać, ale po prostu lubi.
Nie no, już ją poznałem, także noted.
<laughs> Także tak. O, puchar stoi. O, już załatana dziura i puchar.
No ale co to jest za załatanie? To jest kurwa.
Nie rozumiem.
Widzicie, jaka ta dziura była głęboka? Dobra, bo ja się teraz nie chcę wydurniać i twierdzić, że się znam lepiej na budowie dróg niż się znam. Ale ta dziura jest głęboka, nie? Czyli raczej się zapadł tam z jakiegoś powodu grunt. To żeby zniwelować tą dziurę, to nie jest tak, że wlejesz tam asfalt i...
Ja bym wlał asfalt.
No nie, trzeba zrobić odwodnienie, wsypać tam, wiesz, warstwę gruzu, który będzie przez tą wodę. Musi być tak, znaczy, no nie, <laughs> palcami będę pokazywał, wiesz, musi być głęboko, a nie zalać to asfaltem. Chyba że tak nie było, może to zrobili lepiej. Po prostu chodzi mi o to, że jedna zima i znowu tam ta dziura będzie.
Ja mam. Moniczka jest po drogach. Zapytam ją.
No hej.
Cześć, Pyśku, Byśku. Jak jest dziura w drodze asfaltowej, to wystarczy zalać nowym asfaltem tę dziurę, czy trzeba jakoś to zrobić, żeby to było bardziej trwałe, jakoś inaczej?
Nie, no tylko trzeba to raczej sam coś podsypać jeszcze pewnie, żeby.
No, czyli okazuje się jednak, że lepiej zasypać.
Tak.
To jest tak samo jak z naprawianiem rdzy w Vectrze. Nie wystarczy zapsikać.
No nie, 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 to jest dużo prostsze. Sprzedajesz Vectrę, kupujesz inne auto.
Nie. Najpierw trzeba zedrzeć wszystko, zaszpachlować brunoksem <laughs> jeszcze raz i na 2 tygodnie spokój, nie?
Mhm. Brunox. I żeby nie było, że nie wybieram feel good contentu na Włodeczka.
Bartosz.
Feel good content dla Włodeczka.
Drogi Włodku, tego samego dnia, w którym obejrzałem odcinek LS-a, gdzie wspomniałeś o filmie London, przez cały tydzień miałem w głowie, że nie pójdę spać, dopóki go nie obejrzę. Jestem świeżo po seansie i szczerze przyznam, że od bardzo długiego czasu nie miałem przyjemności zetknąć się z obrazem filmowym, który tak bardzo trafiłby w moją kinową wrażliwość, <clears throat> w którym znalazłbym tak wiele ze swoich rozterek, tak wiele siebie. Dziękuję ci za to oraz za całego LS-a, którego zacząłem oglądać dopiero po restarcie serii. Dziękuję wam, każdego dnia mam poczucie, jakbym spotykał się ze swoimi bliskimi kumplami. Mówiłem, że ludzie nas tak traktują, że jakbyśmy się stary siedzieli i gadali razem z nimi o Mogą jeść obiad razem z nami.
No.
Dlatego wolą dłuższe odcinki, bo mają duże obiady. A ilość pozytywnej energii, która wlewa się we mnie te 5 spotkań w tygodniu, jest jednym z czynników poprawiających jakość bytu. Inny film jeszcze wam polecam. Rozgrzewam się.
Wchodzę na IMDb.
Na Netflixie jest dostępny, bo to jest Netflixowy film Hillbilly Elegy. Elegia dla bidoków. 6,7 ma tylko.
Git, na Metascorze jest git.
Na Metascore 38 i to jest kolejny dowód na to, że krytycy naprawdę się nie znają. Ten film jest nominowany do Oscara. Muzykę robił Hans Zimmer i w ogóle jest świetny film. Jest sobie rodzinka, tam chyba w środkowej Ameryce, która nie pochodzi z specjalnie wysokich warstw społecznych Ameryki. Musi sobie radzić ze swoimi problemami, też generacyjnymi, które ma. I chłopak z tej rodziny wychodzi już tam, wchodzi w dorosłość, układa sobie życie i nagle zdarza się coś, co z powrotem go wciąga w to stare życie w rodzinnych stronach. Musi wrócić, zająć się mamą i zmierzyć się ze swoimi rozterkami, z którymi się mierzy przez całe życie i podjąć wybór, w którą stronę chce iść. Czy w sensie, czy zostać jakby w tej takiej mentalności, czy ten, i podejmuje taką decyzję.
Czy zostać tam, czy wyjechać? Zostaję.
Bo wczoraj wieczorem oglądałem bardzo fajny film.
Zostaję.
I cannot say because that would be spoiling the movie.
Okej.
Okej. <laughs> Akceptujesz? 26% na tomatometer.
Nie, nie chciałbym się go oglądać, przepraszam. <laughs> Jestem słowo szczery, w odwierze jestem słowo szczery.
Rozumiem, ja wiem, a ja też.
Jakbyś mi pokazał film, który chciałbym obejrzeć, to bym obejrzał.
Na przykład Motor of Motors, Holy Motors.
Widzieliście Holy Motors?
Pierdolę. Jaki to jest zły film.
O, tak jest.
No zostaw, Karol, no nie będziemy polecać złych filmów.
Dzisiejszy odcinek Lekkostronniczego już się kończy, drodzy Państwo. Bardzo Wam dziękujemy za udział, bardzo dziękujemy za to, że jesteście z nami.
Fajno Polacy, <laughs> fajno Polacy. A wy jesteście już lekko
Stronniczy.